Ja się bardzo źle czuję w tego rodzaju, w tego rodzaju wypowiedziach z tego względu, że nie mam żadnych ambicji teoretycznych, to znaczy ja nie bardzo wiem właściwie, dlaczego <laughs> nawet piszę. No piszę, bo nie umiem robić nic innego.
Mhm. No dobrze, ale jeżeli chodzi o to zaskakiwanie czytelnika, że tutaj y, pan wybrał taką drogę, że za każdym razem jednak jest inny temat, zmiana konwencji y, i tak dalej, a jednocześnie y, mówi pan, że y, ten autor, artysta jest niewolnikiem tego czytelnika.
Tak, tak.
I jak tutaj jest, się zazębia, bo jednak bezpieczniejszą drogą wydaje się, wydaje się droga, powiedzmy, wspomnianego Jerzego Pilcha, który jednak eksploruje te tereny znane.
Oczywiście, że tak, no na tym, na tym, na tym, tak. Ale ja nie, ale tutaj chcę podkreślić jedną ważną rzecz. Ja nie uważam się za kogoś lepszego. Nie uważam, że moja droga, to poszukiwanie jest, poszukiwanie jest czymś bardziej wartościowym niż trzymanie się jednej konwencji, e, e, jednego tematu.
Mhm. Właśnie to chciałem, tak, tak. Mhm.
E, wie pan, życie jest krótkie, prawda? I po co mam pisać cały czas tę, tę samą książkę? Być może niektórych ludzi to cieszy, prawda? A mnie to nie cieszy i e, skoro już zostałem tym artystą, e, to pójdę w tę sztukę tak daleko, jak się da i e, najwyżej, najwyżej się książka nie, nie sprzeda, najwyżej będzie kolejne niepowodzenie, ale już miałem w życiu tyle <laughs> niepowodzeń, że się nie boję kolejnych.
Mhm.
No, najwyżej nie kupią, będzie mi przykro oczywiście i to będę wiedział, że to moja wina. A, a, a że jestem zakładnikiem czytelnika, no każdy autor jest. Poza tym, który, który się nie sprzedaje, no to, to ten nie jest.
Mhm. No nie, bo tutaj jest jeszcze, to jest bardzo szeroki temat, bo tak naprawdę możemy tutaj dojść do kwestii, yy, czy pan dzieli literaturę na jednak tą wysoką i niską, czy, czy, czy po prostu, bo jednak są autorzy, którzy piszą dlatego, żeby nawiązać dialog z, z wielkimi literatami, tak, prawda, z wielkimi poprzednikami.
Ale, ale wie pan co, ale wielcy poprzednicy są martwi.
Jakie tutaj jest?
W związku z tym oni ze mną nie porozmawiają, prawda?
No tak.
Nie, ja piszę dla pana. Ja piszę dla czytelników, nie piszę dla cieni przeszłości, nie piszę dla literatów starszych o ileś tam pokoleń, bo oni przypuszczalnie nie przeczytają moich książek, a jeżeli przeczytają, to będą dla mnie tylko kolejnymi czytelnikami, prawda?
Mhm.
Mi chodzi o to, żeby pan się coś przeżył, prawda? Żeby pana poruszyć. Na różne sposoby, no, że w każdym razie, żeby ta lektura nie była tylko, nie wiem, przyjemnym spędzaniem czasu. Ja bardzo nie lubię, jak ktoś mówi, super książka, świetnie się czyta, nie?
Mhm.
Ale się odprężyłem podczas lektury.
Mhm.
Nie o to chodzi, prawda? Chodzi jednak o dostarczenie, dostarczanie wrażeń złożonych.
No?
Mhm.
Żeby nawet jakieś, jakieś sprzeczności się panu pojawiły podczas czytania. Żeby pan był i, i rozzłoszczony, i zaciekawiony na przykład, prawda? Że, i, i, i chyba taki jest cel, cel tej całej zabawy, zabawy w literaturę. Pan pyta, czy literatura wysoka i niska.
Tak.
Znaczy ja tu się posłużę banałem, banałem istnieje moim zdaniem literatura dobra i zła. Prawda? I mało tego, mam swoich ulubionych pisarzy uprawiających literaturę groszową.
Mhm.
No, jak na przykład zmarł już autor horroru James Herbert, no? Który pisał głupie powie- powieści o duchach i potworach, ale w ramach pewnego świata i pewnej konwencji nie dało się tych, tych opowieści przedstawić lepiej. Literatura groszowa też może być wspaniałą literaturą, także gdyby pan <laughs> wlazł do mnie na chatę, to by pan zobaczył, że Iwaszkiewicz ko- stoi koło Stephena Kinga, um, nie wiem, um, Cormac McCarthy koło Arthura C. Clarke'a i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No, świat, świat literatury jest tak bogaty i tak, tak ciekawy, że chyba trochę szkoda czasu na zawężanie się, nie wiem, znam ludzi, którzy czytają tylko literaturę ibera, ibera, iberoamerykańską. Czemu?
Mhm.
Nie wiem.
W tym tekście o Ars Poetyce napisał pan, że to pisanie się u pana wzięło z jakiegoś poszukiwania tożsamości, że chciał się pan e, samookreślić poprzez literaturę.
Tak.
Tymczasem mhm. dzisiaj, rozumiem, po parunastu latach pisania, e, mówi pan coś zgoła innego. Mówi pan o rzemieślnictwie, o byciu właśnie niewolnikiem e, czytelnika. Czy, więc czy to samookreślenie się udało, czy do tego doszło, czy...
Tak, bo jestem zawodowym pisarzem, w związku z tym tak, no. E, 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 oczywiście, że w jakiś sposób zrealizowałem to marzenie z młodości, dzieciństwa, także było w ogóle super. Życie wyszło, ale e, kiedy myślałem sobie o sobie, że ja chcę być pisarzem, to sobie wyobrażałem, że to będzie taka rzecz, która mnie konstytuuje, prawda, że będę cały jedną wielką chodzącą pisarskością, prawda, że będę jadł śniadanie jako pisarz, jechał tramwajem jako pisarz, stał w biedrze z koszyczkiem jako pisarz. A nie, ja, wie pan, ja przede wszystkim jestem ojcem, jestem partnerem dla swojej kobiety, jestem synem dla, dla mojej mamy, no bo taty już niestety nie ma, prawda? Jestem przyjacielem dla, dla, no, <laughs> dla moich przyjaciół, prawda? I dopiero po tym się jakoś jest, jest ta moja pisarskość, to znaczy pisanie dało mi e, e, Pieniądze, jakiś cel w życiu, prawda? Ja wiem, co chcę robić. To jest bardzo wielki skarb, prawda? Bo spotkałem w życiu bardzo wielu ludzi, którzy nie wiedzą, co chcą robić, albo nienawidzą swojej pracy, prawda? Którą wykonują dlatego, żeby mieć pieniądze. Prosta sprawa. Ja jestem od tego wolny i to jest nieprawdopodobne szczęście. To jest coś tak wspaniałego, że gdyby było komu dziękować, za to bym dziękował. <laughs> Ale to bycie pisarzem to jest jak gdyby... Literatura nie jest najważniejsza, prawda? Ważniejsza jest właśnie rodzina, przyjaciele, jakaś pamięć o, o, o ludziach, których nie ma. Bycie, bycie, nie wiem, chociażby dobrym dla innych na co dzień, prawda? To są rzeczy, rzeczy ważniejsze, a ta pisarskość jest oczywiście ważna, ale to jest jakaś tam ko kolejna, kolejny, kolejny z aspektów mojego bycia w świecie, prawda? Nie pierwszorzędne.
Częściowo pan odpowiedział na moje kolejne pytanie, bo chciałem zapytać, co pan ma z tej literatury? To znaczy, w jaki sposób ta literatura, to pisanie rzeczywiście wpływa na pana życie?
Mi da, został ofiarowany dar pozostawienia w sobie jakiejś części dziecka, prawda? Którą normalni ludzie tracą w znoju życia. No. A ja, po pierwsze, <laughs> nigdy nie pracowałem. A jak gdyby ja mogę fantazjować, to jest jak gdyby część mojego zawodu, prawda? Wymyślam sobie ludzi, wymyślam sobie sytuację i to też czyni szczęśliwszym. Prawda? Młodszym może. To, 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 to serce jakoś, jakoś jeszcze raźniej bije. Świata mi się chce, rozumiem. Prawda? Bo mogę się bawić wyobraźnią, która nie została stłamszona w toku, w toku jakichś życiowych, życiowy, życiowego borykania się z robotą. No.
Pan tam wspomniał o tej swojej podręcznej bibliotece.
Tak.
I to dla mnie było interesujące, bo to jest, to jest dla mnie jeszcze raz potwierdzenie tego miszmaszu, jaki mamy tutaj w Polsce. Tej, ja powiem to bardziej brutalnie. I tak to pewnie zostanie potem wycięte, więc <laughs> to tylko dla nas nie ma to większego znaczenia, to jest taka moja uwaga. To jest to, co ja nazywam peryferyjnością polskiej kultury. To jest ta kultura, która ciągle nie może się zdobyć na samodzielność. W pana bibliotece tam sąsiaduje Iwaszkiewicz i King i tam pewnie jeszcze jakieś, znaczy no tam pan tylko przedstawił to jako przykładowe, ale to jest właśnie to. To są te skrawki po prostu literatury, ale to nie jest jakby pełna całość.
Ale przepraszam bardzo, pan nazywa Iwaszkiewicza skrawkiem, Stephena Kinga skrawkiem?
Tak, nie, nie, nie to.
Bo ja tego nie rozumiem zupełnie.
Chodzi mi o to, że, że to jest po prostu pozbierane okruchy po prostu, ale one nie stanowią żadnej samodzielnej całości. Przynajmniej tak z tego to wynikało. To jest moja taka ocena oczywiście.
Albo, e, wie pan co, albo, albo tam istnieje całość, tylko pan jej nie może dostrzec.
Możliwe.
Prawda?
Możliwe, że tak.
To znaczy, przecież nie można literatury postrzegać jako Pewnego rodzaju kanonu, czy też, prawda, struktur, które zostały, e, e, zostały zbudowane, że jak Iwaszkiewicz, to się obok tego musi, e, e, nie wiem, e, e, zaraz znaleźć Rębiński albo, albo ktoś taki. Nie o to chodzi, prawda? E, proszę pana, po pierwsze, jak gdyby wrażliwość czytelnicza buduje się nie ze spod hołdowania jednej idei, jednej konwencji, ale ze zderzeń, prawda? Z tego, że sięgamy po różnych autorów, którzy odpowiadają za różne aspekty naszego ja. Prawda? I pan tutaj mówi o peryferyjności, a e, e, ja w takim razie uśmiechnę się i odpowiem, że to żadna peryferyjność, żadne skrawki, tylko szerokie horyzonty. Prawda?
To jest to, co ja już kiedyś zauważyłem dawno temu, znaczy ja, pewnie inni to jeszcze lepiej oczywiście i głębiej niż ja. To jest taka pisarstwo jako funkcja zastępcza.
Znaczy,
Poprzez pisarstwo ja próbuję zajść, jakieś pamiętam, pisałem takim pisarzu i poecie także, niestety nieżyjącym, on jakoś dość nagle umarł już wiele lat temu, Jan Rybowicz, nie wiem, czy niektórzy z Państwa go znają, czy nie, yy, który wydało mi się wtedy, co go czytałem, ale to było oczywiście kilkadziesiąt czy kilkanaście na pewno lat temu, yy, którego książka miała dla mnie taką funkcję nie tyle ciekawa sama w sobie, bo tam nie było aż tak, aż tak, aż tak to ciekawe nie było.
Pamiętamy, pamiętamy.
Ciekawe to, że on traktował literaturę jako sposób wyjścia ze swojego statusu społecznego. Ta, tak ja to przynajmniej odebrałem, może nieprawda.
ale co w tym złego?
I tutaj miałem to samo wrażenie, że dla pana literatura jest też sposobem wyjścia po prostu, czymś zastępczym.
Ale za, w takim razie co ja sobie zastępuję?
Nie wiem, czy to...
Pana zdaniem.
Proszę?
Co ja sobie zastępuję pana zdaniem?
Zastępuje pan swoją po prostu swój status społeczny, który jest dla pana jest nie, no, nie ma jakby osiągnięcia. Pan, dla pana jedynym osiągnięciem może być to, że pan funkcjonuje po, w literaturze i poprzez literaturę.
Wie pan co, ale przynajmniej mam jakieś osiągnięcia. Nie o każdym można tak powiedzieć, proszę pana.
<laughs> To ja, ja nie mówię, że pan nie ma osiągnięć. To nie o to chodzi. Mi chodzi o to, o sposób jakby funkcjonowania w literaturze.
Ale w tym sensie, że literatura zapewnia, że bycie pisarzem zapewnia jakiś status społeczny, tak.
Tak, tak. Między innymi o to.
No, no dobrze, ale ja nie, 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 nie widzę w tym żadnego, e, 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 żadnego problemu.
Między innymi o to. No ale o co tu chodzi?
E, Człowiek pisze książki, zostaje, one są czytane, zostaje tym cholernym pisarzem i jako taki jest postrzegany. Poza tym e, e, to, to na, na czym miałoby polegać to zastępowanie? Pan używa słowa zastępstwo, to znaczy jaka jest dla mnie właściwa rola? Do czego ja pana zdaniem byłem przeznaczony, skoro e, e, zastęp, zastąpiłem sobie tę wymarzoną, e, e, przeznaczoną mi rolę pisaniem książek? Bardzo mnie to ciekawi.
Znaczy ja inaczej widzę funkcję pisarza i, i rolę pisarza, jeżeli tak to można powiedzieć. Pewnie staroświecko, no już po prostu moje, moja kwestia mojego wieku pewnie tutaj też ma znaczenie, a nawet może zasadnicze. No pisarz, tak jak ja go widzę przynajmniej, chciałbym, żeby taki był, ten idealny, wirtualny, piękny pisarz, który pewnie nie funkcjonuje nigdzie, a tym bardziej w Polsce, to jest ten, który ma jakiś problem i z tym problemem próbuje się uporać. Nie próbuje wyjść ze swojego stanu, nie próbuje wyjść tam ze swojej miasteczka, wsi, miasta, czy jakiejś ten, czy regionu, tylko próbuje uporać się z tym, co ma, z pewną, z pewną sprawą.
Ale, ale wie pan co, ale e, gdybym ja miał, gdybym ja miał ze sobą jakiś problem, tak?
No przez język oczywiście.
To bym poszedł do terapeuty, a nie pisał o tym książkę. Co czytelnika obchodzi jakiś problem, który ja mam, prawda? Czytelnika, czytelnik chce dostać dobrą książkę, prawda? I książka, proszę pana, nie służy do tego, żeby się zmagać ze sobą, nie służy do tego, żeby się terapeutyzować, służy do tego, aby czytelnik usiadł i ją przeczytał, prawda? A moje własne problemy i rzeczy, z którymi ja się zmagam, nie powinny być zawierzane literaturze, bo to ludzi po prostu nie obchodzi. Co kogokolwiek z Państwa obchodzi, że jest mi smutno albo o, stary mi wybił wszystkie zęby <laughs> kowadłem, nie? Jak byłem dzieckiem. No nie!
No ale w literaturze ciekawy jest tylko człowiek. To tylko to, co, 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 to, co on jest.
Tak, tak, dlatego, tak, ale...
Tylko to. Jeżeli, jeżeli pan nie potrafi przekazać siebie, no to to nie jest ciekawe.
Ale dlaczego ja mam przekazywać siebie, proszę pana? Ja, e, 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 ja o tym kiedyś myślałem. E, widzi pan, na, ja jestem jeden. Na świecie jest jakieś siedem i pół miliarda ludzi, rozumie pan?
Już, już, już około dziewięciu pewnie.
No to dobrze, no to jest dziewięć...
Siedem i pół zostajemy przy tym.
Dla pana, dla pana niech będzie i dziesięć. E, I proszę pana, e, ja, dlaczego ja mam pisać o sobie, skoro jest dziesięć milionów innych ludzi i mogę opisać każdego z nich? Mogę, ja jestem, ja nie jestem tym, który o sobie mówi. Jestem tym, który mówi o was.
Mhm.
Prawda? I moje ja, moje psyche wyświetla się jako ten, który patrzy, prawda? I w moim patrzeniu ja się oczywiście odbijam, prawda? Ale staram się pisać o innych, a nie o sobie, chociażby dlatego, że jak każdy artysta e, jestem egotykiem, prawda? Ale nie jestem aż takim egotykiem, żeby brać siebie na warsztat. Jak byłem młody, to proszę pana, brałem na siebie na, war- na, na warsztat i w którymś momencie, <laughs> wie pan, e, e, jak popatrzyłem na siebie w lustrze, to mi się żygać chciało, że patrzę na siebie, żyję sobą, męczę się sobą, jeszcze mam pisać o sobie? Nie, nie jestem, proszę pana, aż tak ciekawy.
To y, mogę wygłosić tutaj y, podziękowanie. Strasznie mnie nudzą pisarze, którzy piszą wyłącznie o sobie. Strasznie mnie nudzą. A jeszcze jak mają tą swoją jałową duszę, to już po prostu To cierpię, to cierpię, dlatego, że popadam w depresję. Myślę sobie, Boże, dlaczego ten świat jest tak mało ciekawy? I myślę, że to jest dobre zakończenie tego spotkania.
Tak jest. Dziękuję bardzo.